Blaskiem jaśnieje noc, nie udaj mnie, lecz
Zbliżmy się do ołtarza.
Ratuj mnie, gdy idę do dentysty,
Ratuj mnie,
wymyślał tylko o tobie,
ratuj mnie, Jezu, ufam Tobie. Jesteś potrzebny mi.
Tobie Jezu,
Ty pozwalasz wciąż oddychać mi.
Przekonam, jesteś
Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi.
Łaski Panie, wiele
Wciąż widzę Cię,
Jesteś
Pokonuję, grzech porzucam, całą moją nadzieję.
Tobie Jezus
Każdą słabość,
Pokonuję, każdy grzech porzucam.
Moja
Siła i moc!
Moja
Siła i moc! Na cały świat. Jedno
Trzeba
Trzeba już wstać i pora je siać!
Bartłomiej. Dłoni trzeba trochę przetrzeć twarz, przetrzeć włosy. I wystarczy.
Julek, Julek, ogórek, kiełbasa i sznurek. Wcinam dziś sardynki, lubię zapach tych nie masz Milanów skoszony, lepiej szukaj nowej żony. Czekam, przyleci mnie, weź, dziewczyny, jestem cześć. O tak, o, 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 wylałem dzisiaj grog.
Ale widać, tak być musi. Nowy dzień jest, słońce kusi, tak oprzeć się mam jak. Każdy nowy dróg, każdy świeży ślad, każde ścieżki ruch, znowu świat, który jest marzeń sam, który jest gdzieś tam, gdzie pragnie być. Gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła daleko stąd, już nie są.
Zakiełkują, niektóre jeszcze dadzą gorzej, a najważniejsze jest to.
Czemu oni cały czas muszą tu robić bałagan i nie mogą się nauczyć? Mam wymyśloną dla nich nazwę.
Iść, już mnie tam wołają i zimno dziś, a chciałem trochę dłużej potrzymać dłoń, czuć jak płynie przyjemny prąd, prąd. A co jeśli ja nie chcę, jeśli zrobię bunt, innych sobie bierzcie, proszę was o luz.
Zosia i Tosia w sali są bardzo i Faustyna też. Lucja zatańczy, a Max nam zagra, a Lepska pobiegnie tam, gdzie jeż. Zuzia artystka nam namaluje, piękny obrazek nam wyczaruje, a Karolina nam zaśpiewa o czterech kotkach, co spadły z nieba. A ksiądz Łukasz żart nam mówi i zje dobrą kanapkę lubi. A pani Ula muszy szykuje, swoim rodzinie głośno odkuje. Franek ma szalone zmysły i ma bardzo duże pomysły. Tyle było dni do utraty sił, utraty tchu, tyle było chwil. Ty żałujesz tych, z którymi masz iść. Zwierzę i człowiek to życie jest. Kot, pies czy człowiek lub ktoś tam życie ma.
Nie, nie. O, dobrze.
Pora już ruszać na cały świat. Niejedno padnie na żyzną ziemię. Pora już siać i pora je siać!
Teraz każdy. Czy mam powiedzieć, gdzie mają iść Tak. Dobra. Znicz odpalony. Tak więc. A to. Uwaga.
I przybijasz ulic. Nie, jesteś przed linią. Będziesz wchodzić do nas.
No dalej!
No i dawaj, Ania. Stop! 16 sekund 73.